Ja tam nie wyobrażam sobie, żebym miał w kółko zadawać się z tymi samymi istotami.
Masz żonę?
Mam, a co to ma do rzeczy?
Nic. Tak, tylko pytam.
To mendakium, tak zwane kłamstwo, to mendakium, tak zwana zdrada, to kłamstwo, tak zwana zmuła, to kłamstwo, tak zwane złamanie zaufania. To wycieczka w zgniły świat niewierności i marności. Słuchaj, bo przy szkole zdrada leży już na stole, ustaw ster na nieufność. Siema, jestem niewierna i mam pod kopułą nierówno. Biegam za facetami w kółko, najlepiej trzema, żeby jebnąć męski trójkąt. I chuj w to, co pomyślą ludzie, ważne, żebym dławiła się siurem. Sorry, że tak brutalnie na samym początku, ale to ty w grafiku nie masz porządku. Tydzień z tym, tydzień z tamtym, przecież to takie proste, do tego nie trzeba matmy. <laughs> Bo jest takie coś jak lojalność, ale to ty chuje wysyłasz na baczność, bo po co mi kochający chłopak? Ważne, że ten nowo poznany ma dużego chuja i czteropak. No popatrz, karmisz mnie kłamstwami, gdy przyłapię cię na zdradzie, to się zalewasz łzami? Co do kurwy? Siedzisz zalana smutkami, że zostawiłem cię i nie możesz się bawić moimi uczuciami? Tak zwana niewierność ma swoje konsekwencje. Teraz najwyżej możesz pomóc koledze w stulejce. Ja zwykły szyderca zaglądam w głąb twojego zgniłego serca. W wakacje jedziesz na kolonię, gdzie razem z chłopakami w gronie walisz im konie, po czym czekasz, aż który skończy w twoim rowie, napluj w ryj tej krowie, może wtedy się dowie i sobie powie, że to co robi jest chujowe. Może wymieni swoje życie na nowe. Mam wersową zbroję, patrz jak się bronię. Piszesz to ze zdartym gardłem, ty zaschniętym. Jedyne co zrobię ze swoim palcem, to spust broni brutalnie klaśnie. Niech ta świeczka już zgaśnie. Chcesz wiedzieć, co siedzi w mojej głowie? Zaraz ci powiem, szybko się dowiesz, że gnoi też gnoje. Jeśli traktujesz dziewczynę jak dziwkę, szybko fikniesz. Błyskotliwa myśl, dwadzieścia złotych jej bliknę. Może jej przejdzie, ona potrzebuje czułości, tempaku. Nie, już mówiłem o jebanym czteropaku. Zdradź kobietę, przecież ona gówno cię obchodzi, brachu. Dużo capu, ruchnij jakąś studentkę na dachu. No i jeśli myślisz, że nie dopadną cię konsekwencje za swe czyny, mylisz się, bo przez dziewczyny zostaną po tobie tylko ślady od piły. One są mściwe, czasem się nie dziwię, bo jeśli ślubowałeś wierność, to pokaż szczerość. Chcesz wiedzieć, jak wygląda świat? Weź się rozejrzyj, a zobaczysz go pełnym zdrad. Teraz znaczenie tych pustych słów znam. Wróżę ci kłamstwo z kart, łatwe kłamstwo na sam start. Świat jest kolorowy i piękny, nie ma w nim żadnych zdrad. Fart, że mam jakiekolwiek pojęcie, płynnie próbuję znaleźć między kłamstwami obejście. To mendakium, tak zwane kłamstwo, to mendakium, tak zwana zdrada, to kłamstwo, tak zwana zmuła, to kłamstwo, tak zwane złamanie zaufania. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy z premiery, dziękuję za odsłuchanie utworu i widzimy się na kolejnych.